Cześć i czołem. Poranek z rosołem. Gdzieś za te góry, tam muszę jechać gdzieś. Słuchajcie, może najpierw powiem, o co kaman. Nawigacja chciała, żebym pojechał od tamtej strony jakąś old coś lane. Widzicie, ten też chciałby, żebym skręcił tu w prawo, ale tu nie ma takiej opcji skręcenia w prawo, bo bym tu się wpierniczył. Następną opcją, którą mogę dojechać do tej firmy, jest Station Road, gdzie też będzie dosyć ciasno, ale wejdę, bo wczoraj wieczorem analizowałem trasę, do której jadę i widziałem, że punkt jest dosyć taki, wiecie,
Przygotuj się do skrętu w prawo za 800 metrów.
ciasny. I zadzwoniłem sobie do firmy, do której jadę i mówiłem im ładnie: dzień dobry, jestem z takiej i takiej firmy i będę miał załadunek u państwa rano. Proszę mi powiedzieć, z której strony najlepiej do państwa dojechać, jakąś nazwę ulicy, żebym wiedział. No i podali mi Station Road. No i wbiłem tą Station Road i jadę, ponieważ jak i Tomasz, jak i Mio pokazywało, żeby jechać tamtędy, a tamtędy nie można jechać. Także no tutaj ani Tomasz, ani Mio się chyba nie popisali, ale może dlatego, że skręt, który ja będę skręcał, nie ten jeszcze, jest do 7,5 tony.
Skręć w prawo. Następną skręć w prawo.
I tutaj teraz lecimy. Jest narysowany znaczek ciężarówki, czyli dobrze to znaczy.
Następną skręć w prawo.
Przerysowałem się trochę.
Jedź ponad kilometr.
Tomasz chciał prowadzić tam górami, taką całkiem wąską drogą, gdzie w tej wąskiej drodze, jak spojrzałem na mapie, tam no osobówka wejdzie, nie ma problemu, ale już ciężarówka jakby miała większy problem. Na pewno bym ją nieźle poharatał.
Przygotuj się na przejazd na miejsce za 800 metrów.
Chociaż nie zapowiada się aż tak źle, bo tu są jakieś, widzicie, firmy.
No ale droga tam kawałek dalej. O, widzicie, jest 7,5 tony. Weight limit. Ale to dopiero za pół mili. I właśnie my będziemy skręcać w tą Oldfield Lane. I ta Oldfield Lane ciągnie się przez te całe góry. Ale nie ma w niej zakazu. O, widzicie? Tomasz już. I nie ma w niej żadnego zakazu do 7,5 tony. I dlatego on tamtędy poprowadził. I pan wspominał tutaj o jakimś mostku, na który Darley Bridge, tak jest.
Za 1100.
Pan powiedział, żeby tutaj zwolnić i spojrzeć, czy z naprzeciwka nie jadą ciężarówki. No dobra. Jak gdzie mam teraz jechać? Kobito, no gdzie? Ja No kurwa, kobito, nie? Nie wiem, czy to nie tu czasami. No i dobra. Wracam do tematu. I tu miałem
Będziesz na miejscu za 100 metrów. Skręć w prawo.
przez te domki przejechać. Wróć. I skręcić tu w prawo. Gdzie to jest 7,5 tony? I Tomasz nie chciał, żebym ja tu w ogóle przyjechał.
Wjechałeś na miejsce.
Ale jak już z powrotem będę jechał, to już nie powie mi, że jest 7. Ja wiem, Tomaszu, ja wiem. No i co wam powiem? Widzicie, to jest old jakiś tam lane, czy coś takiego. I ta droga się ciągnie taka przez góry i potem staje się jeszcze węższa. No i od tamtej, jakby miałem przyjechać od tamtej strony. Nie było tak źle, nie było naprawdę tak źle. O, ta droga dalej wygląda tak. To ja chyba tu już jestem. No to ja jestem. Jak? Oni dopiero są otwarci od 8 godziny.
No i dobra, mamy to jakby. Czy ja tu w ogóle jestem? KJ at Hove, tak. Jakby nie było wyjścia, żeby tamtędy przyjechać, nie było. Naprawdę, nie było. Widzimy się. No witam, witam. W następnym ujęciu. Dobra. No cześć i czołem, wyładowała mi się kamera, cholera, z rosołem. Co tu w ogóle jest, powiem wam, jaka tu jest góra, nie? Masakra. Przepiękna miejscowa. Jedziemy teraz w takiej ostrej, naprawdę ostrej dolinie. Chciałbym się tu zatrzymać i nagrać kawałek chociaż, ale cholera, nie mam gdzie, a powiem wam, na takich małych zatoczkach autobusowych nie bardzo mogę się zatrzymać. Zarówno
Przekroczyłeś dozwolony.
wiecie, też nie chcę jakichś dziwnych manewrów robić, że gdzieś wjadę w bok, bo mam 43 tony razem ze wszystkim. I no, powiem wam, miejscóweczka <laughs> przepiękna, tylko że bateria mi pada i ten kabelek nie bardzo tam siedzi w tej baterii. Może teraz, no zobaczymy, no może. Ruszamy dalej. Po lewej stronie jest szybszy dojazd do autostrady numer M1, ale niestety nie można było tamtędy jechać, ponieważ był most 4,1 metra. Jedyną drogą, którą możemy dojechać do Tamworth, do Maritime, jest właśnie tutaj ta dolina taka.
Przepiękna dolina, naprawdę, przepiękna. Straciłem kilka fajnych ujęć przez niedoładowaną kamerę, niestety. Będę musiał bardziej zadbać o to przy następnych odcinkach, ale myślę, że uda mi się złożyć z tego fajny materiał. Dobra, co ja dzisiaj robię? Parkowałem wczoraj na Junction 29, co było pokazane co było powiedziane w poprzednim moim filmie. Wstałem sobie koło 6 godziny, poszedłem sobie na herbatkę oraz na dwa tosty z masełkiem. Zajechałem do firmy. Do firmy, w której jechałem, musiałem jechać jakby tak po mapie bardziej, nie tak jak nawigacje chciały, ponieważ tam był inny dojazd do firmy, co już wcześniej mówiłem. Albo i nie mówiłem. Ale jak nie mówiłem, no to powtórzę się. Nawigacja jedna jak i druga chciały mnie zabrać dookoła. Podczas planowania mojej trasy zauważyłem, że one właśnie jakoś tak dookoła próbują mnie doprowadzić do tego punktu. Na wszelki wypadek zadzwoniłem do firmy, w której jadę i zapytałem o jakąś najbliższą drogę, którędy można do nich dojechać. No i wskazał mi drogę i tam też się kierowałem. Co mogliście zobaczyć w jakimś poprzednim prawdopodobnie ujęciu. Przez dłuższy teraz kawałek będę jechał tą A6 w stronę A38. Wcześniej już sobie to sprawdziłem. Wiozę ołów, sprasowany ołów w sztabkach. Dokąd on idzie, to naprawdę nie wiem, a
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Tomasz się teraz zakręcił trochę. <laughs> Myślał, że jestem już na jakiejś innej drodze gdzieś tak. Wiecie. Wiedziałem, że coś tu przeliczał już sobie. Ja muszę się kierować A6 do A38. Co ten Tomasz mi tu będzie przeliczał? Trudno.
Mogłem odpalić Mio też, zobaczyć, jak ona by tędy prowadziła. Ale na Mio przyjdzie czas na następny raz. Tu się zapowiada jakaś droga, powiem wam, przy tej A6 chyba. Czy nie? Czy to jest po prostu tylko skład betonu jakiegoś i marmuru? Tak. No, źle powiedziałem. No niestety, no myślałem, że coś tam przerabiają. Jednak to był skład betonu i marmuru. Przy takim ładunku ja próbuję w ogóle nie używać hamulca, ale niestety w Manie to się tak nie da. Gdyż manowski retarder jest po prostu to, wiecie co? W sumie nie wiem, do czego to porównać nawet. Tak samo jak trąbkę w tym Manie, taką, mój komarek głośniej trąbił. Tak samo retarder jest po prostu nieudane. Nieudane. No ale dobra, lecimy. Gdzie ja to biegami schamowuję. W Volvo, czy też w Scanii mogę porównać. Jak użyjemy retardera, to aż dęba staje i utrzyma taką prędkość z plus minus, jaką mu będziemy trzymać retarderem, a tutaj nie ma w ogóle takiej opcji. Nie ma. Ta ciężaróweczka, ale jak Star wygląda z boku. A to jest Mercedes. Co tu mamy napisane? To miasteczko tu wygląda, jakby się czas zatrzymał, naprawdę. Pięknie, pięknie. Chciałbym ja się zatrzymać teraz. Jest godzina za 10 dziesiąta, zjeść jakieś drugie śniadanko. Fajnie, jakby tu jakaś lejbajka była.
Przekroczyliśmy dozwoloną prędkość.
Oj nie, tu nie wjadę, bo zamknięte, dobra. Bus stop też nie.
No o, tu też bus stop, ale po drugiej stronie. No niestety nie ma tu żadnych lejbajek. Za godzinę 20 gdzieś będę tak. Półtorej godziny.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Tamworth. My jedziemy w stronę Derby, a szósteczką. Już wyjeżdżamy z tej doliny. Zaraz już się zacznie w miarę płasko robić. Warto było, powiem wam, że było naprawdę warto tędy jechać. Przepiękna miejscówka, naprawdę przepiękna. Tam coś może być po lewej czy po prawej, jakaś lejbajka. I będzie śniadanko. Bo już jestem głodny, powiem wam, naprawdę. Burczy mi w brzuchu. Ale to tam po prawej stronie. Cholera, i zajęte wszystko.
A, no żebym... I tak bym tu nie wjechał. A burger wanek sobie tu jest. Nie skorzystałbym na pewno z tej pani usług burgerowych. I bardzo proszę, żeby gdzieś teraz po mojej stronie przed rondem, które jest za 6 km, był jakiś parking, no. Taka fabryka po prawej stronie. O. Nawet otwarty. Byłem tu. Naprawdę byłem tu. Coś mi się tu kojarzy teraz, że tu byłem. Już wiem, co to jest. Miałem kiedyś sytuację, mogę wam powiedzieć, to co po prawej stronie widzę, ta szuflada się non stop otwiera, że jechałem w miejsce załadować jakieś rzeczy i to była firma, która zajmuje się elektroniką. I oni mnie wysłali z innym kierowcą. Jechałem wtedy chyba tym DAF-em manualem w tamtej firmie malutkiej, co jeździłem. Właśnie tu gdzieś mnie wysłali. I właśnie to było tu. Tak jest. Nie nagrywałem wtedy nic. Tak jest. To było tu. Most 4,7. Tak jest, to było tu. Pamiętam. Tu jest most taki półokrągły. Tak jest. <laughs> Haha, ale jaja. No. Stąd właśnie ja przyjechałem, a miałem przyjechać tam spod tego mostu, gdzie 4, 4, nie, inaczej. Ja miałem wtedy 4,6 i właśnie tutaj jeździłem jakoś tak.
Dokładnie, i przeprowadziło mnie tędy. Tak jest, tak jest. Wiecie, kiedy to było? Ja wiem już wam, kiedy. Jest tam taki odcinek w mojej serii, w której przyjeżdżam dafem do firmy, która znajduje się obok firmy, w której pracowałem, i w tym dniu przyprowadzili mi tego nowego Mercedesa. Właśnie to było wtedy i w tym dniu właśnie ja tutaj byłem. Tak jest. Przypomniało mi się. Muszę sobie cofnąć do tego odcinka i zobaczyć, czy czasami ja faktycznie nic z tego dnia tutaj nie nagrałem. Dzień dobry. Jestem ciutkę większy, panowie i panie. Dajcie mi jakąś lejbaję już, no. No nie zmieniaj biegu, no Rysiu. Zostań. Tak, o właśnie. Tu mi teraz brakuje właśnie tej manualnej. No patrz. Zmienił bieg. No nie zmieniaj, zostań na dyszce. Chyba że tym ci No i zmienił, nawet tu jak dałem, no. 9. Dobra, dycha. Tu jest parking. Specjalnie jedno miejsce dla mnie. Idę robić śniadanie. Powolutku, powolutku. Powolutku. Dobra, mam sobie tutaj troszkę pstryk. Dobra. Ciao, widzimy się.